Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja zawsze Dziewica. Simona Patelanou i Angela Fabiani, Orędzie Matki Bożej, na czasy ostateczne. Angela. Tego wieczoru matka ukazała się ubrana cała na biało, nawet płaszcz, który ją okrywał, był biały, jakby przezroczysty, delikatny, jak welon. Na głowie miała koronę królewską, a ramiona otwarte na znak powitania. W prawej ręce trzymała długi różaniec światła. Stopy spoczywały na kobiercu z kwiatów. Matka uśmiechała się, ale za uśmiechem ukrywała wielki ból. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Moje drogie dzieci, dziękuję wam, że tego wieczoru znów jesteście tutaj, aby mnie przyjąć. Dziękuję wam, dzieci, że jesteście tutaj, aby powierzyć się i zaufać nieskończonemu miłosierdziu Boga. Dzieci moje, tego wieczoru znów jestem tutaj jako królowa nieba i ziemi, jestem tutaj, aby dotknąć waszych serc i dać wam pokój. Dzieci moje, tego wieczoru, jak już od jakiegoś czasu, jestem tu ponownie, aby prosić o modlitwę za mój umiłowany Kościół i za moich wybranych i uprzywilejowanych synów. Dzieci, proszę was, pomóżcie mi w tej ciężkiej walce. Czasy są dojrzałe i bliskie, mój syn dał wam tak wiele czasu i posłał mnie do was, ja, która z miłością proszę was każdego dnia, abyście się nawrócili i słuchali mnie. Wielu z was przyjęło moje wezwanie, ale potem odeszło, tak wielu zwraca się do mnie tylko w potrzebie, a wielu innych nie ma uszu dla spraw Bożych, lecz tylko dlatego, co nie kosztuje wysiłku. Droga, która prowadzi do zbawienia, kosztuje wysiłek, podczas gdy rzeczy tego świata są łatwo osiągalne. Aby dojść do zbawienia, trzeba przejść przez Kalwarię, przez krzyż, a potem dojść do zmartwychwstania. Dzieci, widok was odwracających się ode mnie i od mojego syna sprawia mi tyle bólu, ale najbardziej boli mnie świadomość, że wielu mnie zdradzi, tak, zdradzi mnie tak, jak zdradzili mojego syna Jezusa.
Moje dzieci, jeszcze raz proszę was o wytrwałość w wierze, o modlitwę, post i codzienne karmienie się Jezusem, aby On dał wam siłę i stworzył dla was zbroję Bożych wojowników. Dzieci, przygotowuję was do wielkiej bitwy. Moje dzieci, ziemia jest ogarnięta złem, i to zło przykrywa wszystko. Moje serce jest smutne, a widząc to całe cierpienie i słysząc te wszystkie krzyki bólu, tak bardzo cierpię. Jestem tu, aby was pocieszyć, jestem tu, aby wam pomóc i poprowadzić was na właściwą drogę. Jestem tu, by trzymać was za rękę. Wyciągnijcie ręce i pozwólcie się prowadzić, otwórzcie wasze serca i wpuśćcie mnie. Jestem tu dla każdego z was. Jestem waszą matką, a wy, moje dzieci, pozwólcie się kochać. Na koniec matka poprosiła mnie, abym się z nią pomodliła, a następnie pobłogosławiła wszystkich. W imię Ojca, Syna i Ducha Świętego. Amen. Simona. Zobaczyłam matkę, była ubrana cała na biało, na głowie miała delikatny welon wysadzany małymi złotymi gwiazdkami i koronę z 12 gwiazd, na ramionach biały płaszcz, który ją okrywał i schodził aż do bosych stóp spoczywających na dywanie z kwiatów. Jej ręce były złączone w modlitwie, a między nimi znajdował się różaniec ze światła. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Oto jestem, moje dzieci, przychodzę do was, aby przynieść wam Odkupiciela. Dzieci, od pewnego czasu przychodzę do was, ale niestety, zbyt wiele serc jest jeszcze zamkniętych, zatwardziałych, zagubionych za kłamstwami tego zepsutego świata, i coraz bardziej opanowanych przez zło. Dzieci moje, oto stoję u drzwi waszych serc, jak żebrak modlę się o okruch waszego serca, o okruch waszej miłości. Moje kochane dzieci, dajcie mi swoje serce, a ja oddam je Jezusowi. Umiłowane dzieci, nie ma większej miłości niż oddać się Chrystusowi, On oddał się cały za was. Moje małe dzieci, adorujmy razem na kolanach. I wtedy matka otworzyła ramiona i okrywający ją płaszcz, a na wysokości jej łona ukazała się monstrancja z Jezusem Eucharystycznym, emanująca ogromnym światłem, tak silnym, że nie było już widać matki, lecz tylko Jezusa Eucharystycznego.
Wokół ukazała się niezliczona liczba aniołów, klęczących i stojących. Z kadzielnicą adorowali Jezusa głęboko pieśniami i uwielbieniem. Ja adorowałam Jezusa w ciszy. Potem światło przygasło, wizja zniknęła i znów była tylko matka. Moje kochane dzieci, On was kocha i czeka na was, dajcie Mu swoją miłość. Pozwólcie się kochać, dzieci, pozwólcie mi wziąć was za rękę i poprowadzić do Chrystusa. Moje dzieci, nie zatwardzajcie waszych serc, bądźcie jak glina w rękach garncarza, pozwólcie się formować. Moje dzieci, wszystko, co oddacie Chrystusowi, On odda stokrotnie, bo nawet włos z waszej głowy nie zostanie zmarnowany. Wy, moje dzieci, wszyscy jesteście ważni w oczach Boga, a On zna was wszystkich po imieniu i kocha was. To Bóg, moje dzieci, zstępuje pośród was, stał się mały, aby być przez was przyjęty, aby być kochanym, otoczonym opieką. Oto, moje dzieci, przyjmijcie Go do waszego życia, otoczcie Go waszą miłością, otulcie Go waszymi modlitwami. Dzieci, spójrzcie na mojego Jezusa rozpiętego na krzyżu. Jego otwarte ramiona zapraszają was do Niego, On czeka na was, czeka, aż zrobicie krok w Jego stronę. On jest gotowy, aby was przyjąć i przebaczyć wam, od was zależy, czy się zbliżycie. Teraz daję wam moje święte błogosławieństwo. Dziękuję wam, żeście się do mnie pośpieszyli.